Paruzja Jezusa Chrystusa. Jezu, wspomnij na mnie. Posłuchajmy fragmentu z Ewangelii opisujący rozmowę Jezusa z jednym z dwóch ukrzyżowanych obok niego na chwilę przed śmiercią. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę, powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Łukasz 23, 42-43. Jest to fragment z katolickiej Biblii Tysiąclecia ze znakami interpunkcyjnymi, które są źródłem konfliktu z protestantami, ale o tym może innym razem. Przedstawiony obraz, tak zwanego dobrego łotra, pokazuje tragiczny koniec życia człowieka, który umiera w mękach na krzyżu, skazany przez władzę za przestępstwa wobec jej prawa, o wyznaniach dobrego łotra w innym odcinku pod tym samym tytułem. Nazywajmy dobrego łotra Dyzmą, podobnie jak zrobiła to tradycja. Postać ta pozornie stanowi tylko mały wycinek tła męki Jezusa na krzyżu, jednak po wsłuchaniu się w przekaz Ducha Świętego może okazać się, że jest źródłem jego pouczenia. Dlatego zastanówmy się, dlaczego Duch Święty, autor tekstu, uznał za stosowne umieścić właśnie ten fragment w Ewangelii. Tradycyjnie na Dyzmę patrzymy jak na nawróconego łotra, który znalazł się w tym samym czasie i miejscu, co Jezus. Dyzma jest człowiekiem, który przegrał swoje życie, umiera jako przestępca i wisi ogołocony na krzyżu. Nie ma nic, nie ma prawa, ani przyszłości, ani nadziei na poprawę życia, nie ma swojego obrońcy ani orędownika, nie ma nawet bratniej duszy, która by go pocieszyła lub choćby przy nim była w chwili śmierci. Natomiast to, co posiada, to świadomość swojego stanu. Uznaje, że jest przestępcą, który ponosi sprawiedliwą karę jako skutek swoich decyzji w życiu. Nie ma pretensji za swoje nieszczęście, tak jak drugi łotr. Korzystając z zasady, że grzesznik to przestępca wobec prawa Bożego, spróbujmy spojrzeć na zewnętrzny obraz dwóch złoczyńców, jak na prawdziwy wewnętrzny obraz duszy każdego grzesznika. Obaj skazańcy cierpią sprawiedliwy wyrok za swoje czyny, ale tylko jeden, Dyzma świadomy swojego stanu, zwraca się do Jezusa o jeden jego gest, wspomnienie ze swego królestwa. Dyzma jest przekonany, pomimo swojej tragicznej sytuacji, że istnieje królestwo Jezusa i to po śmierci biologicznej człowieka. Trudno w tym miejscu przecenić wartość wiary i nadziei oraz odwagi Dyzmy, który pokłada swoją ufność w innym skazańcu. Wyznanie Dyzmy w jego położeniu jest szaleństwem wiary. W tym miejscu należy przywołać tekst Jezusa: kto wierzy w Syna Człowieczego, będzie zbawiony. Łatwo w to uwierzyć, gdy Jezus czyni cuda, uzdrawia i wyrzuca demony, wskrzesza zmarłych, a szczególnie gdy rozdaje tłumom darmo cudownie rozmnożony chleb. Ale wierzyć tak dramatycznej i beznadziejnej sytuacji Jezusa, a jednak. To już wymaga wiary na miarę życia i śmierci. Jednak odpowiedź Jezusa jest jeszcze większym szczytem szaleństwa. Jezus odrzucony przez władzę religijną i przeklęty za bluźnierstwo oraz skazany przez Imperium Światowe, bezbronny i przybity do krzyża, oferuje innemu człowiekowi życie wieczne. Skoro Biblia jest księgą duchową, to jaki jest duchowy przekaz tej sceny? Zgodnie ze słowem Jezusa, a kto nie wierzy, już jest potępiony.
Radykalizm wypowiedzi Jezusa może wyjaśnić właśnie ta scena na Golgocie. Otóż punktem wyjściowym stanu duchowego człowieka jest prawda według Słowa Bożego, że człowiek jest grzesznikiem i nie ma w nim miłości Bożej. Człowiek nie ma nic, za co mógłby się odkupić. Nikt bowiem siebie samego nie może wykupić, ani nie uiści Bogu ceny swego wykupu. Psalm 49, 8 oraz co da człowiek w zamian za swoją duszę? Mateusz 16, 26. To właśnie taki stan duchowy człowieka wyraża sytuacja dwóch złoczyńców. Jeden z nich zwraca się do Jezusa o łaskę i ją otrzymuje, drugi również zwraca się do Jezusa, ale w formie jego kuszenia, z postawą roszczeniową i bez uznania swojego stanu przestępcy. Większość ludzi ma poczucie osiągnięcia sukcesu, zgromadzenia dóbr i zasług, realizacji celów oraz własnej wartości, ale czy każdy z tych złoczyńców nie mógłby powiedzieć tego samego o sobie w czasie przeszłym? I jakie to ma znaczenie w tej chwili? Gdzie są te wszystkie wartości? Czy w tej sytuacji odgrywają one jakąkolwiek rolę? Opis ukrzyżowania obu złoczyńców wskazuje na to, co w takiej sytuacji liczy się naprawdę. Otóż tylko dwie rzeczy. Skruszone serce człowieka, moją ofiarą, Boże, duch skruszony, nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym, Psalm 51, 19, i przyjęcie z ufnością słów obietnicy Jezusa, w Tobie, Panie, moja ucieczka, niech nie doznam wstydu na wieki, Psalm 71, 1. Człowiek nie może nic dać Bogu, a jedynie może oddać siebie, uznać swój stan i przyjąć darmową łaskę lub zatwardzić swoje serce, jak zrobił to drugi złoczyńca. Dyzma otrzymuje od Jezusa tylko słowo nadziei, tylko. Ale kto z nas nie chciałby usłyszeć takiej obietnicy od samego Jezusa? Zwróćmy uwagę, że Dyzmie nie towarzyszy tradycyjna modlitwa za zmarłych kagisz, Dyzma nie przyjmuje katolickiego ostatniego namaszczenia, ani nawet po protestancku nie przyjmuje Jezusa za Pana swojego życia, a jednak otrzymuje obietnicę zbawienia. Czyli nie spełnił żadnego z warunków wymienionych religii i mimo skazania za przestępstwo, jednak otrzymuje wejście do nieba. Co takiego zrobił Dyzma, że znajdzie się w Królestwie Jezusa? O tym, kto będzie zbawiony w odcinku pod tytułem Mówcie, Ojcze nasz. Może odpowiedzieć na to sam Jezus w przypowieści o wdowie i sędzim. Wdowa, która przychodziła do sędziego z prośbą, obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Łukasz 18, 3. Święty Piotr, który usłyszał od Jezusa, że szatan prosił, aby przesiać apostołów, wyjaśnia nam, kto jest naszym przeciwnikiem. Przeciwnik wasz, diabeł, 1 Piotra 5, 8. Jezus wskazuje na zbuntowanego anioła, nie tylko jako przeciwnika Boga, ale w konsekwencji przeciwnika człowieka, jego zbawienia, czyli życia wiecznego w domu Boga Ojca. Człowiek sam nie ma żadnej szansy w konfrontacji ze swoim przeciwnikiem, podobnie jak wdowa ze swoim.
Nie mając nic do stracenia, prosiła o obronę przed przeciwnikiem, kogoś silniejszego od jej przeciwnika, sędziego pomimo, że ten nie miał dobrej opinii, ani nawet powodów, aby miał jej pomóc. Sędzia nie chciał, ale pomógł. Natomiast Bóg sam chce pomóc, troszczy się o człowieka i chce jego szczęścia. Poda człowiekowi pomocną dłoń w każdym czasie, nie bacząc na jego przeszłość i ogołocenie, okryje go świąteczną szatą dziecka Bożego i da mieszkanie w swoim domu. A to wszystko dla zasług męki Jezusa, który nieustannie przed Bogiem Ojcem wspomina nas jako nasz orędownik. Chrystus bowiem wszedł do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga. Do Hebrajczyków 9, 24. Bóg okazuje się nieskończony w swoim miłosierdziu, które przewyższa nie tylko całe stworzenie, ale przede wszystkim nasze ograniczone myślenie opierające się na własnej sprawiedliwości, na własnym bilansowaniu dobra i zła, czyli na własnym ego, o powoływaniu się na zasługi Jezusa w odcinku pod tytułem Idźcie precz ode mnie. Natomiast Bóg zaś okazuje nam swoją miłość, właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami, do Rzymian 5, 8. Kto wierzy w Syna Człowieczego oznacza tyle, że ten wierzy w Jego zasługi i jest pewien ich decydującego znaczenia bez własnej sprawiedliwości. Na zakończenie jeszcze kulminacyjna wypowiedź Jezusa z przywołanej przypowieści. Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Łukasz 18, 8. To pytanie Jezusa przenosi nas wprost już do czasu Jego paruzji, u której progu właśnie się znajdujemy. Czyżby Jezus, w kontekście przesłania przypowieści o bezbronnej wdowie, przewiduje, że przy Jego powrocie nikt nie będzie uciekać się pod obronę Boga Ojca i nikt nie będzie prosić Jezusa, wspomnij na mnie ze swojego królestwa?